To jest taki sport, gdzie, gdzie jedzie się ostro.
Memoria to znaczy pamięć o zawodnikach, którzy za miłość do żużla zapłacili najwyższą cenę.
Rafał Kulmański, dwadzieścia dwa lata.
Z numerem siódmym Artur Pawlak, Morawski Zielona Góra.
Artur Pawlak nie daje za wygraną. Nie mała już kolejna sensacja w tym meczu. Sam Artur Pawlak potrafił wyprzedzić dwóch przecież znakomitych żużlowców.
Jest szansa, ale Zarzecki wie, że jak wygra, to przywozi remis. I tak się stało, walczył z Romanem Mateuszkiem. Poszedł szerzej. I on wie, że te trzy punkty to remis dla Zielonogórzan.
Postarałem się jak najlepiej, chyba wyszło.
To, co mógł zrobić po wykluczeniu Huszczy, to zrobił, wykonał plan w stu procentach.
Trzy. Wiesław Pawlak. Wiesław Pawlak.
Pierwszy jest startu, proszę Państwa, po raz kolejny Zielonogórzanin. Pierwszy jest Pawlak, na drugą pozycję przesunął się w tej chwili Piotr Gliklich.